Hej, witajcie znowu. To ja, wasz Dem. Okej, dawno nie recenzowałem żadnego filmu, poszedłem tym razem na Powstanie Warszawskie. Przed pojechaniem do kina na Powstanie Warszawskie postanowiłem troszeczkę się poduczyć, jako że wiedziałem, muszę przyznać, bardzo niewiele i kiedy czytałem, to widziałem tyle obrazów na fascynujące filmy, jakie można zrobić. Najbardziej podobał mi się ten element, że oni nie mieli broni i broń właśnie zdobywali między innymi po prostu jako zdobycze. Fantastyczna by była jakaś gra o Powstaniu Warszawskim, w którym masz naprawdę mało amunicji. Granie jest po prostu strzelanką, dlatego że masz swój jeden magazynek i musisz kombinować, może dostaniesz jakiś nóż albo coś, bo broni było naprawdę mało. No, byłem gotowy, poszedłem do kina. Wszędzie na plakatach widziałem 9 maja, 9 maja, 9 maja. Ja poszedłem 8 maja do kina w czwartek o godzinie 10 rano. Rzecz jasna bałem się, że może się okazać, że to jest jakiś seans specjalnie dla szkół zrobiony wcześniej albo coś takiego. No i przychodzę do kina, a tam mnóstwo dzieciaków, wszędzie po horyzont łby dzieci, porozrzucane plecaki gdzieś przy kasach. Szczęśliwie przyjechały na wielkie wakacje małpy nad morzem, a nie na Powstanie Warszawskie, więc kamień mi spadł z serca. Poza mną na sali było tam, nie wiem, 5 innych osób, więc pod tym względem miałem przyjemny, spokojny seans. A co do filmu, no to słuchajcie. Cały materiał w Powstaniu Warszawskim to są archiwalne materiały, które zostały odnowione, na nowo pokolorowane, odrestaurowane. I ktoś wpadł na genialny pomysł, że hej, chodźcie, weźmiemy ten materiał i zrobimy z tego film fabularny. Obrazy, które widzimy, są naprawdę niezwykłe. Więc faktycznie obrazy zrobiły bardzo duże wrażenie, a może raczej zrobiłyby, gdyby nie to, że zostały zabite przez ścieżkę dźwiękową. Bo widzicie, Powstanie Warszawskie zrobiło taką fajną rzecz, że kurczę, ten materiał filmowy w ogóle nie jest filmem. To są po prostu niepołączone ze sobą klipy. Co my zrobimy? Dograjmy głosy. I nałożyli kompletnie współczesny dźwięk i współczesny dubbing na stary materiał filmowy. Dysonans jest niesamowity. Kompletnie nie idzie wczuć się w to wszystko. Słychać zupełnie innego poziomu dźwięk. Mnóstwo dialogów po prostu powtarza to, co widzimy na ekranie. Wiele kwestii wypowiadanych jest kompletnie niepotrzebna i nie służą niczemu poza tym, że odciągają nasz umysł od tego niezwykłego okna na świat, jakim jest ten materiał, który został przygotowany. Te mnóstwo godzin pracy, te miesiące pracy tych ludzi, historyków, ludzi, którzy pracowali, żeby czyścić te wszystkie pojedyncze klatki filmu. I wszystko to załatwione dubbingiem i dźwiękiem, bo dźwięki też są absolutnie koszmarne. Mamy sytuację na przykład, w której Jest koleś, który tam patrzy w lusterko ze swoim karabinem i czeka tam, wiadomo, w lusterku odbija, patrzy, czy wroga nie ma. I wtedy nagle słyszymy świst strzału gdzieś obok nas. Wow! Wow, dźwięk 5.1, niesamowite, Dolby Digital Surround. Ja, a koleś po prostu dalej siedzi, dlatego że faktycznie w tym materiale nie wydarzyło się nic takiego. Jeżeli chodzi o jakieś fakty historyczne, czy coś, czego możemy faktycznie się nauczyć, czy wynieść z tego filmu, no to nie ma prawie nic. To jest przede wszystkim taka przygoda, jak przychodzimy do galerii i patrzymy na te obrazy, patrzymy na te filmy. Czyli chodzi o to, że nasycamy się tym i zaczynamy jakby inaczej patrzeć na pewne wydarzenia. Dla mnie cały dźwięk tego filmu bardzo dewolwuje, bardzo trudne słowo, niszczy dla mnie ten obraz i nie potrafiłem się skupić i teraz na zawsze będę słyszał te wszystkie, widzimy zniszczone tory i ktoś mówi: ej Witek, zobacz, tory donikąd. Widzę! Chcecie posłuchać jeszcze więcej mojej opinii o Powstaniu Warszawskim, to zrobiliśmy bardzo fajny dwugłos z Bartkiem Przybyszewskim i będziecie mogli go przeczytać na Popmodernie w poniedziałek. Jeżeli już jest poniedziałek gdzieś po południu, to prawdopodobnie link jest już pod spodem, a jak nie, to nie. Pod spodem poza tym znajdziecie jeszcze link do nowej strony na Facebooku. Będę wrzucał czasami jakieś zdjęcie, czasami jakiś dodatkowy mini filmik, jakąś wyciętą scenę albo coś, albo jeżeli będą jakieś update'y na temat tematów, o których mówiłem, to też będzie się tam pojawiać, więc zachęcam do śledzenia codziennika Demlandu na Facebooku. Miłego weekendu, Demięta. Do zobaczenia w poniedziałek.